No zerknijcie, tak jak wcześniej wspomniałem, trasa leci na Katowice, no i również Częstochowo. O Częstochowie może nic nie mówiłem, tak to mianowicie wygląda teraz. Jeszcze raz wchodzimy schodami na dół i pokażę Wam dworzec od strony miasta Będzina. No witam wszystkich serdecznie moich widzów. Powiem Wam, jestem dzisiaj w Będzinie. No, zainteresował mnie pewien budynek, no, gdyż on też ma swoją historię, jakby nie było. A mianowicie do tego budynku może tu nie widzicie, ale popatrzcie, co tędy przebiega. No właśnie, tędy prowadzą tory kolejowe w kierunku właśnie Sosnowca Katowic. Naszym tematem będzie dzisiaj dworzec. Dworzec P K P Będzin. No jestem już na miejscu, dotarłem, zerknijcie na ten napis tutaj, Będzin Miasto. No, czyli dworzec kolejowy Będzin Miasto. Jakby nie było, no historia dworca w Będzinie no, związa-, związana jest no, z powstaniem w roku tysiąc osiemset pięćdziesiątym ósmym bocznej odnogi kolei warszawsko-wiedeńskiej, która połączona, znajdująca się wówczas w zaworze rosyjskim, no, z Ząbkowicami, a część śląska leżąca na za-, w zaborze pruskim. No dawniej to tak mniej więcej wyglądało. Obejdziemy sobie dworzec, przejdziemy sobie pod spodem, przejdziemy na zewnątrz. No może słońce mocno razi, nie wiem jak ten film wyjdzie. Kończę już nagrywanie od tej strony, ruszamy dalej. No dobra, jestem już na dworcu. Zerknijcie na to. Schodzę na dół. Idę takimi schodami. W dwa tysiące szóstym roku dworzec, szczerze mówiąc, przebył generalny remont. No, odnowiono go od podstaw, bo nie wyglądał za ciekawie. No, znajduje się obecnie w holu głównym. Zerknijcie na to, trochę się to wszystko pozmieniało. Mniej więcej tak to wygląda. Na zewnątrz też Wam pokażę, a może to interesujące, może i nie. Ale tam znajduje się, no właśnie co? No właśnie, siedziba Straży Miejskiej w Będzinie. Ja wchodzę jeszcze raz na peron, na peron numer jeden i trochę Wam za chwilę opowiem. No, w roku tysiąc dziewięćset dwudziestym siódmym no, powstał projekt budowy dworca no, w stylu modernistycznym, no, którego autorem był Edgard Norwet, urodzony pod Genewą w roku tysiąc osiemset osiemdziesiątym czwartym.
Znajdują się w środku składu pociągu. Wagony numer trzy, dwa, jeden.
No jestem już po drugiej stronie, jestem na peronie numer jeden. O ile no, główna trasa kolei warszawsko-wiedeńskiej czynna była już od tysiąc osiemset czterdziestego ósmego, czterdziestego ósmego roku, to jej bocznica, boczna odnoga wiodąca przez Będzin, no zbudowana była no dziesięć lat później. Przed chwilą wjechał pociąg Intercity, zerknijcie na to. No, prowadziła ona z Ząbkowic przez Będzin, no w stronę no, pruskiej wówczas części Górnego Śląska. No, pierwotny budynek dworca niezbyt wielkich rozmiarów z czasem no, przestał wystarczać coraz bardziej rozwijającemu się miastu. No zerknijcie, tak jak wcześniej wspomniałem, trasa leci na Katowice, no i również Częstochowo. O Częstochowie może nic nie mówiłem, tak to mianowicie wygląda teraz. Jeszcze raz wchodzimy schodami na dół i pokażę Wam dworzec od strony miasta Będzina. No jestem już na zewnątrz, zerknijcie na ten dworzec, jak wygląda z zewnątrz. No dworzec obecnie, no dworzec kolejowy Będzin Miasto, no przez długi czas stanowił jeden z najbardziej reprezentatywnych budynków Będzina. No jednak lata P R L-u oraz fatalne zarządzanie polskimi kolejami w latach dziewięćdziesiątych no, przyczyniły się do jego znacznej dewastacji. Jak wcześniej wspomniałem, w roku dwa tysiące szóstym obiekt ten został odnowiony. No powiem Wam, mamy jeszcze zimę, śnieg stopniał. Dzisiaj wykorzystałem taką wspaniałą pogodę. No rewelacja, plus trzy, świeci wspaniale słońce. No dlatego postanowiłem nakręcić ten odcinek. Mówiłem Wam wcześniej właśnie o tym, że mieści się tutaj siedziba Straży Miejskiej w Będzinie, a mianowicie znajduje się ona tutaj. No budynek główny, tak jakby wieża ratuszowa, no wiadomo, dworca P K P, no jest znacznych rozmiarów.
No w tym miejscu latem no, wybucha fontanna. Znajduje się również koło właśnie tego dworca P K P Będzin Miasto. No mój materiał może dzisiaj krótki, powiem wam, ale pisali żeście do mnie w komentarzach, niech pan nakręci jakiś materiał o Będzinie. No widzę, że Będzinian mam sporo na swoim kanale, dlatego kręcę to mniej więcej też dla was, ale i dla samego siebie i innych widzów. No jeżeli mój materiał wam się podobał, zostawcie łapkę w górę. No subskrybujcie mój kanał, za co serdecznie dziękuję. Będziecie na bieżąco z moimi materiałami, które po prostu kręcę na bieżąco. Zapraszam do archiwów, które już kręciłem, są na kanale. No i co? No i żegnamy się właśnie z dworcem i z jego krótką historią. No może nie opowiedziałem jej całej, bo historia, no jak historia, ma swoje tajemnice i nie tylko. Jeżeli coś, odwiedźcie ten właśnie dworzec P K P w Będzinie. Do usłyszenia z Będzina.